Cześć, z tej strony Kacper. Na mój stół trafił kolejny inteligentny zegarek, tym razem od Manty. W tym filmiku zrobimy standardowo jego odpakowanie. Zacznijmy od pudełka. Zostało ono wykonane całkowicie z tworzywa sztucznego. Po bokach znajdziemy kilka przydatnych informacji. Na przykład, że przy użyciu zegarka będziemy mogli kontrolować migawkę aparatu w telefonie, używać krokomierza, wykonywać różne komendy głosowe, używać Bluetootha, przeglądać książkę telefoniczną czy historię połączeń oraz wiadomości, ustawiać alarmy, kontrolować naszą muzykę, używać multimediów, czy na przykład przeglądać nasze powiadomienia, czy dzwonić. Po prostu. Na kolejnym z boków znajdziemy skróconą specyfikację techniczną, czyli m.in. procesor MediaTek 6260 o taktowaniu 360 MHz, pamięć wbudowana 128 MB, sensory różne, mikrofon, głośnik, wibracje, Bluetooth, radio FM, no oraz podstawowe wszystkie funkcje zegarka. To co? Chyba otwieramy. Nie. Ok, udało się otworzyć. No i oczywiście mamy zegarek, który omówimy za momencik. Dalej w pudełku, które się właśnie rozwaliło, znajdziemy kabelek do ładowania prawdopodobnie. Dziwny, taki jakby od Nokii starej. Nie wiem, zobaczę. Oraz zwykły kabelek USB, a dodatkowo jeszcze instrukcję obsługi. Omówmy pokrótce teraz zegarek. Oczywiście na początku zdejmijmy tą folię. No i naszym oczom ukazuje się wyświetlacz o przekątnej 1,7 cala, a pod spodem trzy przyciski dotykowe. Od boku mamy jeden przycisk fizyczny, zaślepkę, za którą ukryty jest port micro USB. Tutaj jest głośnik, mikrofon, no i pasek z taką kropkowaną teksturą. Dość przyjemny w dotyku. A tu mamy przycisk reset. No i w sumie to tyle. To co? Uruchamiamy po raz pierwszy. Ukazuje się oczywiście logo Manta.
I bateria rozładowana. Jak mogliście zauważyć, zegarek jest całkowicie rozładowany, więc więcej zobaczycie w kolejnych filmikach, na przykład w pierwszych wrażeniach, które pojawią się już za kilka dni na kanale. Oczywiście pisemną wersję unboxingu znajdziecie na stronie ubieralni.pl. Ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!